No, tak więc dzień dobry moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z gry Raft. Ojej, oj. No właśnie, <laughs> znowu to samo. Dobra, ale dzisiaj e, mam taki plan, żeby troszeczkę pobudować sobie tych nowych technologii, które odblokowaliśmy niedawno. Mamy bardzo dużo tych wszystkich rzeczy związanych z metalem. E, zrobiłbym sobie na przykład, na przykład mamy tutaj garnek, chociaż garnek pozwala... Aha, wspaniałe dania, ale pewnie nie, nawet nie, ma, nie będziemy mieli materiału, żeby coś z tego majstrować, więc raczej nie, ale na przykład tutaj zaawansowany ruszt. O, kilka posiłków jednocześnie można im przygotować, dobra. Wykraftujmy sobie to cacko. I teraz będziemy mogli zdemontować to, które tutaj już mamy. No, tylko ono się jeszcze piecze. Ojej, <laughs> jakie bydle. Dobra, gdzie by to postawić? Może tutaj byśmy sobie zrobili takie miejsce, gdzie byśmy... <laughs> Uwielbiam tę prześwitującą wodę, ale dobra. Może tutaj byśmy zrobili sobie takie miejsce, gdzie byśmy sobie postawiali ten sprzęt cały e, kuchenny. O, tu powiedzmy. Aha, i tutaj możemy deski wsadzać. Dobra. Czyli rozumiem, że ja mogę tutaj teraz sobie ugotować moje ziemnioki, czy to jest może do, na przykład do mango, chociaż mango się nie da chyba gotować. A, czyli tutaj mogę po prostu ziemniaki gotować. Zostaw to! No. No, czyli trzy ziemniaki w jednym momencie się mogą tutaj gotować. <laughs> To w ogóle wygląda jak taki grill faktycznie. Bo nawet miałem podobny grill, tylko trochę inaczej wyglądał. Gdzie tutaj też była taka podpórka, nie wiem, pod jakieś kiełbaski, żeby sobie tam postawiać, nie? Przy okazji byśmy sobie dokończyli może tę siatkę. Tylko czekajcie, gdzie ona była? Tu. A, tylko musimy jeszcze więcej liści wziąć. Dobra. A, brakuje nam jeszcze jednego liścia, poza tym drewno nam się skończyło, ale dobra. Jeszcze już tylko trzy zostały, to już blisko jest całkiem. I przy okazji przestawiłem żagiel na górę w końcu, <laughs> bo tro, trochę, trochę mi to zajęło. To w sumie można by jeszcze na górę przestawić. Dobra, drzewko ścięte, tylko trzy drewna z tego jest, naprawdę? Z tego mango, no lepsze to niż nic, dobra. Ale przestawmy sobie to cecko na górę. Gdzie by je sobie tutaj postawić? Ja bym je postawił gdzieś, gdzieś, gdzieś. A niech będzie tu na przykład. I możemy tutaj od razu jakieś mango posadzić. Wpierw chciałbym posadzić e, wszystkie mango, jakie mamy. I wtedy byśmy się dopiero wzięli za te nasiona kokosa. I uwaga, są ziemnioczki. Są. Trzy ziemnioczki mamy <laughs> gotowane. Dużo. To jeszcze moglibyśmy sobie tutaj postawić e, jakieś dodatkowe te duże skrawki ziemi, e, gwoździe, dużo gwoździ i drewno. Dobra. Na dwa nas stać? Nie, na jedno. Dobra, liny sobie dokraftujemy. I teraz mamy jeszcze dodatkowe dwa poletka. A gdzieś tu je wstawiajmy. Okej, tylko jeszcze trzeba podlać. Dwa manga powiedzmy. Albo nie, dobra. Już mamy tam dwa manga, to weźmiemy jednego kokosa zamiast tego. Okej. Nie, czekajcie, trzy. O.
Hmm. I siup. A, tu już jest podlane, to się napijmy. Dobra, czyli teraz widzę, e, to ma pojemność jednej butelki. Przy okazji ziemniaczek się tu gotował, to możemy to zdemajstrować. Okej. I tutaj, nie wiem, czy przestawić jest sens. No, to niech sobie tutaj stanie. Prawdopodobnie nigdy tego nie użyjemy. O, i, i latarnie się zapaliły. A tego majstersztyka gdzie by postawić tego, tego potworka małego? Nie wiem, gdzieś tu byśmy też postawili, co? Aż tego prawdopodobnie nigdy nie użyjemy, więc ja to po prostu wsadzę tu chyba. Wiecie co? To jest chyba najlepszy w ogóle pomysł. Się jeszcze zastanawiam, co by zrobić z tymi tu. Ale chyba ich nie będziemy na razie przestawić. Czekajcie, to i się to dawało. Dobra, możemy odłożyć. A nie, ziemniaczki to ja od razu gotuję, to zasadźmy dwa ananasy. Niechaj będzie, bo ananasy przywracają bardzo dużo jedzenia. A arbuzy to tak bardziej wodę przywracają niż jedzenie. Okej, już myślałem, że nie podałem. Okej. Przy okazji sztabkę metalu i miedzi możemy przestawić. Zastanawiam się, co, co, co z tym odbiornikiem w końcu. I wydaje mi się, że dopóki nie skończymy dachu, to nie ma co tego odbiornika w ogóle robić. Ale teraz idziemy spać. Okej. I przy okazji nam się wszystko od razu upiekło. Na przykład ziemnioki. Ziemnioki to jest źródło nieśmiertelności, moi drodzy. Zapamiętajcie to. O, i od razu możemy posadzić nowe i przepalać nowe. Dobra, to ja pójdę teraz jeszcze ściąć te drzewka, które tutaj są. Tylko, o, żeby mnie użarł ten rekin. Dobra. <laughs> Tutaj trzeba skakać co jakiś czas, żeby nie użarł. Nawet nie co jakiś czas, często trzeba skakać. Okej, jest tutaj coś? Chyba nie. Czy mi się wydaje, czy my już tu byliśmy? Bo tutaj autentycznie nic nie ma. I tutaj też nie ma nic na wodzie. Ojej, oj. Eee, czy my naprawdę... Czy naprawdę my zrobiliśmy kółko? Bo ja pamiętam, że ja parkowałem tu właśnie, a tutaj nic nie ma. Jak tu, jak byliśmy ostatnio na podobnej wyspie. W sensie pewien nie jestem, ale tylko kwiaty tutaj są. A też żadnych nawet ananasków nie ma. Więc ojej, oj, ojej, obawiam się najgorszego. A nie, jest ananas. Ale to pewnie jakiś, którego wtedy nie, nie zauważyłem po prostu. Czyli było na to, że zrobiliśmy kółko. E, to dzisiaj musimy się tym odbiornikiem radiowym chyba zająć, wiecie co? Hmm, tak, ewidentnie zrobiliśmy kółko. I <laughs> na bombę. Dobra, w takim razie nie ma co tutaj siedzieć i marnować czasu. Ruszamy po prostu, skręcamy. No i trzeba ruszać. I się teraz od razu zajmiemy przy okazji za to, żeby nie marnować czasu za dużo. Chociaż nie pamiętam, żebym, żeby była niedaleko ta wyspa, chociaż mogłem jej nie widzieć po prostu. No dobra, ale zobaczmy, co jest potrzebne do tego cacka.
Gdzie to jest? Tu tak, antena i odbiornik, dwa układy scalone. Dobra, pamiętam, że do układu scalonego był potrzebny sztabki miedzi i maść pnącza na pewno była. A co, czego nam brakuje teraz? Czekajcie, układ scalony, zobaczmy. A, plastik, dobra. E, no dużo tego plastiku jest potrzebne. Ale na szczęście nam starcza. E, to było tu, dobra. Możemy zrobić jeszcze antenę, tylko kurde, nie! I do odbiornika potrzebujemy jeszcze drewna. Ale dobra, już jesteśmy blisko. Bliżej przynajmniej niż byliśmy na początku. Dawaj tę antenę. Dawaj to, <laughs> dawaj tego potwora. No, potworem to by tego nie nazwał. Poznawmy ją gdzieś, nie wiem, tu. Może. Dobra, no i jest antena. Mało jakoś. Ej, ale tego to sobie już nie odpuszczę. Dawaj to. No, dziękuję. Halo, rekin? Wydawało mi się, że słyszałem rekin, ale chyba nie. No patrzcie, tu nic nie ma. Czyli ewidentnie ten... Czyli ewidentnie tutaj przepływaliśmy już po prostu. No to nie fajnie. Więc po prostu majstrujemy ten odbiornik, bo nie mamy wyboru jakiegoś większego. Musimy go zmajstrować jak najszybciej się da, żeby już nie było takiej sytuacji. Jeszcze potrzebujemy jednego drewna do odbiornika. O, jest idealnie. To jeszcze weźmy to. No i pokaż mi tego potwora. E, gdzie on to jest? Mam nadzieję, że jakiś ładny będzie chociaż. Aha, mewa? Myślałem, że jest na drzewie, że jest na drzewie mewa. Dobra, gdzie to postawimy? Widzę, że jest bardzo brzydkie. Wyjątkowo brzydkie jest. Wymaga baterii. A, takie rzeczy robi-, chcecie, to? Baterię, baterii wam się zachciało, no dobra. Aha! Czyli co, trzeba mieć jeszcze jakąś ładowarkę do tych baterii? Bo patrzcie, że ona ma tutaj pasek naładowania. Dobra, nieważne. Aha, antena dwa, antena... Że co, że trzeba mieć anteny? Anteny trzeba mieć naprawdę? Ojeny. Tutaj ewidentnie jest... To, ta bateria się wyczerpuje. Dobra, w takim razie musimy sobie jeszcze trzy anteny zmajstrować. Na szczęście one nie są jakieś bajecznie drogie. Na razie już mamy drugą. Postawimy ją gdzieś tu, żeby też nie był w jakimś dużym odstępie. Działa? Za blisko drugiej anteny. Aha, że takie coś. Dobra. To teraz już rozumiem. Czy one muszą być w odstępie od siebie, tak? Tak, czyli antena dwa już działa. Zbyt blisko odbiornika. A, czyli ta jest zbyt blisko odbiornika. A nie, to trzy trzeba w takim razie. Dobra. To to cacko postawimy tu. Dobra, czyli już dwie anteny działają, potrzebujemy jeszcze jednej. Tylko teraz widzę, że się, wy-, że się wygładzamy na śmierć, ale tutaj są nasze ziemniaczki.
A nie, nie wygładzamy się na śmierć. <laughs> Po prostu się odwodniamy na śmierć. Dobra, to jeszcze nie ma tragedii. Dobra, już nas powinno stać, jak zbierzemy teraz plastik jeszcze, który to jest. No, o, ile tego tutaj było dopiero. Tylko jeszcze odpadki i będziemy mieć zaraz trzecią antenę. Tak, jest trzecia antenka. Postawmy ją sobie w takim razie. Tylko jeszcze rozpaczkujmy paczkę, pewnie będzie znowu jakiś bezużyteczny śmierć. No <laughs> właśnie, flaga. E, tylko może ją przestawmy trochę. Okej, tutaj jest. E, zbyt blisko drugiej anteny, aha. Dobra, teraz, teraz powinno działać. Jest, mamy to. Aha. Co tutaj? Co to się dzieje niby? To jest jakieś niebieskie w ogóle. E, Okej. I co? Aha. I co? A szybko się ta bateria rozładowuje w ogóle. Dobra, czy gdzieś przed nami... Gdzieś przed nami... Dobra, teraz gdzieś przed nami... O, płynie rekin. Nie. Czy teraz gdzieś przed nami... Rozumiem, że jak się tak skierowałem... A faktycznie jest wyspa! Ale super! Ale zajebiste. A screena czasem, wiecie? Dobra, czyli rozumiem, że zielone to są chyba zwykłe wyspy, a to niebieskie to są chyba lokacje związane z fabułą, tak? A to pokazuje też te małe wyspy, czy tylko te duże? To jest też ciekawe. Dobra, to teraz się przynajmniej nie zgubimy. Tylko trzeba to też uważać z baterią, bo jak widzicie, ta bateria się bardzo szybko rozładowuje, już prawie jedna, jedna szósta padła. Ale no ewidentnie tutaj musi być jakaś stacja do ładowania akumulatorów. Zresztą zobaczmy nawet. Jest jakaś stacja taka do ładowania? Eee, czekajcie, gdzie mój stół? O, jest. Stacja do ładowania akumulatorów. Zobaczmy. Eee, co to jest? Nie. Eee, stacja do ładowania akumulatorów. Czy gdzieś to może być? No to już się nauczono. Nie, no to na to, że nie ma tutaj niczego takiego. Ale powinno być, chyba że już to mamy odblokowane? Nie. No, zobaczmy w sumie. E, tutaj. Zasila urządzenia elektryczne. Chyba że tu gdzieś? Nie. Nie ma ładowarki do tego? Naprawdę? Ale hała. Przecież jak to nie ma ładowarki, to co ja mam <laughs> zrobić z tymi, które się zużyją? No dobra, kurde, mówi się trudno, ale... Dobra, zobaczmy, czy to jest ta wyspa. Ta, to jest ewidentnie ta wyspa. Majestatyczna. To bardzo.
No dobra, to sobie przy niej przycumujemy, ale to mi się podoba naprawdę, jeśli, jeśli, jeśli tak to działa, że nam radaruje wyspy, które, które są. To mi się w takim razie bardzo, bardzo podoba. E, tylko to jest też ciekawe, czy to musi być e, tak jakby odsłonięte, no bo jak są anteny, to w sumie chyba tak. Ale to też jest ciekawe, że te anteny w ogóle nie muszą być odsłonięte, a te anteny powinny być bezpo-, bezpośrednio jakimś kablem połączone. A są w sumie. Ej, dobra, są! Dobra, zwracam honor, są tutaj połączone. To jest co? A, widzę. <laughs> Z tych, z puszek po Pringlesach, nie? Tych chipsach. <laughs> Są zrobione, zajebiste. Ale dobra, sumujemy. Jeszcze tylko dam tutaj troszeczkę wody. Okej. I przy okazji będziemy mieli e, teraz troszeczkę jedzenie dodatkowego. E, a dlaczego dodatkowe jedzenie będzie? Mm, bo będzie tutaj dużo kokosów z tych drzew i będzie też dużo drewna, więc fajnie. Ale dobra, w takim razie ta antena jest dużo fajniejsza, niż mi się wydawało. Ja myślałem, że ta antena e, tylko wykrywa tak jakby lokacje związane z fabułą, nie? Bo sprawa wygląda tak, że tutaj pod, to, pod T mamy, o widzicie, Radio Tower czterysta, czterysta, cztery tysiące czterysta siedemdziesiąt pięć, czyli to jest, czyli to jest ta stacja radarowa, czy co, czy to jest, nie mam, nie mam pojęcia, szczerze mówiąc. Dobra, ale tutaj chyba jeszcze nie byliśmy. No, więc to jest ta stacja radarowa, czyli pierwsza lokacja związana z fabułą w tej grze. E, I tam się musimy dostać, tam już mamy od razu fabrycznie ustawione, nie? I wyda-, wydaje mi się, że nowe, że lokacje nowych, nowych tych lokacji będą e, właśnie na tej, właśnie na tej wyspie. To jest też coś, co, jeśli tak to będzie, to to jest też coś, co mi się bardzo podobało w Chernobylite, e, czyli no taka, taki jakby Stalker, tylko, tylko troszeczkę inny. E, tam, ojej, oj, idę, idę spać w sumie, bo nic tutaj nie będziecie widzieć pewnie. No i witamy w domu. No, ale wracając, w Chernobylite e, było to zrobione w taki sposób, e, że tam miało się kilka misji i można było je sobie robić tam po kolei, nie trzeba było od razu robić, nie? Czyli na przykład można było zrobić skok na reaktor, e, który, który był celem tak jakby gry. Tutaj jest, no już nie zdążę. Nie ma szans. On to zniszczy, no właśnie. No to tym razem tu zmajstrujmy lepsze. No, ale wracając, w Chernobylite e, głównym celem gry jest skok na elektrownię, aby tam uwolnić pewną, e, pewną osobę. E, I tam faktycznie ty, o, można było na przykład od razu zrobić skok, ale były też różne misje, które e, też związane właśnie z fabułą. E, tylko które właśnie t-, Pomagały w, dokończ- z, w zrobieniu tej misji, ale to akurat nieważne, bo tę misję można było sobie robić jak się chciało. I to było dosyć fajne, chociaż no też mimo wszystko to było dosyć ograniczone, bo przecież im, im trudniejsza misja, tym trudniej ją też jest ukończyć. Ojej, oj. Co się stało z moimi kokosami? A, tu są. Dobra, czyli ja rozumiem, że te zielone to są faktycznie e, nic nie znaczące wyspy, a niebieskie to są lokacje właśnie z fabuły. Tylko trzeba jeszcze sobie zrobić nową siekierę. Czy ja przypadkiem już nie miałem metalowej siekiery? Nie, chyba ją zepsułem ostatnio, jak, jak robiłem wycinkę lasów. Albo to było kiedy coś usuwałem, nie pamiętam nawet jak to było ostatecznie. No, ale całkiem nawet tego jest dużo, więc fajnie. No i mamy metalową siekierę. Teraz sobie weźmy. No właśnie, to jest wkurzające, że nie można tego interfejsu schować. Trzeba wybrać coś, co jest, co najmniej go zasłania. Chyba że jest jakiś, jak, jakiś klawisz do tego, ale raczej nie. A nawet jeśli jest, to prawdopodobnie nie zapomnę po chwili. No, niezła ta wyspa, szczerze mówiąc. Całkiem duża. Tylko tak, szybki zwiat, <laughs> żeby zobaczyć, czy nie ma tutaj przypadkiem jakichś bardzo złych dzików. No, oko nie jest, tylko bardzo przyjaźnie nastawiona lama. Lamy to ja lubię po prostu. Lamy, lamy, lamy są tak, to, lamy mnie lubią. Ja ich nie zabiję, żyjemy w pokoju, a dziki, a dziki tylko mnie zobaczą i już kurde lecą, zabijecie. No widzicie, moi drodzy, dziki to jest największe zło tego świata. Dlatego powinniśmy zjadać dziczyznę. Jeśli zjadamy dziczyznę, to jest mniejsza szansa, że zabijemy dzik. Widzicie? Bo jest większa szansa, że wykarczujemy, <laughs> wybijemy wszystkie dziki przed, przed wydarzeniami z tej gry i się okaże, że nie ma, że nie ma tak naprawdę tutaj żadnych dzików, tylko to są jakieś, nie wiem. Nie wiem w sumie co to może być bohatera. Jakaś dzikomania może z przeszłości. Po tym jak, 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 jak został zjedzony przez dzika czy coś. Boże, co ja gadam. Dobra, powiedzmy, że po prostu bohater od, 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 od zawsze nie, nienawidził dzików. I dziki też jego nienawidziły od zawsze, bo nie wiem, śmierdział kapustą czy coś. A tutaj lama, widzicie sobie, bardzo ładnie przede mną ucieka, nie chce się przytulać. No, lamy, lamy są najlepsze. Ale dobra, czy my tu coś mamy w ogóle? Chyba nie. Chyba tutaj nie ma żadnej dodatkowej kraty. Ta, nic nie ma, jaki duży cień w ogóle. O, brać go, brać go, brać go. Będzie wyciągać to. Ajej. Ojej, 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 dzik, dzik, dzik. Nie, nie, poddaję się. Poddaję się, zostaw mnie. Zostaw mnie, poddaję się, ty głupi dziku. Nie. Nie. Dobra, trzeba uciekać w góry. Trzeba uciekać w góry, szybko, szybko, szybko. A, uciekamy. Ja nie chcę się z tobą przytulać, kolego. Ja nie chcę się z tobą przytulać, naprawdę.
Zrozum to, że ja nie lubię się przytulać ze złymi dzikami. Da, ale czy tutaj się da wejść? Bo chyba tu się da wejść. O, no widzicie? A, to, tak naprawdę to nic nie zmienia. No dobra. To w takim razie jak się dostać tam na górę? Bo nie wiem, tędy może? Nie, na pewno nie tędy. I do tego goni mnie bardzo zły kruk, który rzuca we mnie... W sumie to, to nie jest chyba kruk, nie? Ale mam przyzwyczajenie z Seven Daysa, że nazywam ptaki takie niegrzeczne krukami. Przecież w Seven Daysie to kruki nas atakują. A jak wiecie, mam prawie czterysta godzin w Seven Daysie, więc jakieś, więc, więc jakieś tam przyzwyczajenie mam. Co prawda wciąż daje się za-, zabijać w, w po prostu najgłupszych sytuacjach. Na przykład pożarty, bo, bo nie, bo, nie wiem, utknąłem w pralce czy coś, ale to wiadomo. Tak to jest, jak się gra w niedokończone gry, nie? No i też taka sprawa, że kiedy gram w kolejną alfę Seven Daysa, to niejako po części uczę się gry na nowo, nie? Bo ostatecznie taka alfa bardzo dużo też wprowadza nowych rzeczy. Dobra, jest tutaj jeszcze coś, mam nadzieję, że będzie to jakaś fajna nagroda za moje trudy. Szkoda, że tej anteny się nie da użyć na przykład, nie? O, o, patrzcie, ktoś tutaj miał nawet uprawy jakieś. Dobra, to sobie przygarnę. I nawet kratę tu miał kolega, o szkło wezmę. Albo w sumie nie ma co. Szkło jest bardzo tanie, przynajmniej już teraz. Więc nie ma co brać. Bardziej bym wolał raczej jakieś bardziej rzadkie przemysłowe materiały. Na przykład jakieś żelazko. Fajnie by było mango, deska, deska, e, deskę to wezmę. I w sumie mango też bym wziął, tylko nie mam za bardzo czego wyrzucić. No dobra, już trudno. Ale nasiona manga przynajmniej mamy, więc sobie będziemy mogli posadzić w chałupce. W ogóle szkoda, że nie ma doniczki, nie? Na, na takie mini mango na przykład. Albo na takie ananasy, wyobrażacie sobie? Będziemy mieli w naszym pokoju ananasa może. Tak, ale takiej, wiecie, doniczki na jedno. A nie na dwa ananasy, bo dwóch ananasów to bym, to bym w pokoju już nie chciał. Ale dobra, tu już chyba nic nie ma. Chociaż są manga. A tam widzę jest jeszcze więcej mang. O, dużo tu tego jeszcze. Ananasy tu mają. Dobra, bierzemy. Dobra, fajnie. A to jest coś na tej skale? Chyba nie. Nie, na niej już nic tutaj nie ma. No dobra, to wracamy do bazy. Przy okazji staczając się po górze i nic, i nic z tego nie mam, nawet nogi nie złamaliśmy czy coś. Ale dobra, czy ktoś widział moją bazę? A, tam jest. A znając życie, już, już za ten czas kruki mi zja-, zjadły wszystkie plony. Ja już do tego jestem przyzwyczajony. Tak samo jak... O, już słyszę nawet kruki. Patrzcie, patrzcie, jest tam, jest tam. O, już odleciał, już odleciał. No, mówi się trudno. Ale ziemnioki przetrwały. Dobra, bierzemy. Ej, tym razem cię widzę. Uwaga. Zdążymy? Jest, zdążyłem. Uff.
To w takim razie to naprawmy. I przy okazji trzeba zrobić nową skrzynkę na jedzenie, bo już pełna jest. I pieczemy ziemniaki. Ziemniaki, źródło świętej nieśmiertelności czy coś. A ile drewna dopiero mamy. Dobra, fajnie. Super. Co prawda plastiku nam, nam coś teraz brakuje, ale plastik szybko sobie odrobimy, bo jego jest bardzo dużo e, pływające. Zresztą tutaj nawet widać, tam jest wszędzie w ogóle plastik, sam plastik tak właściwie. Więc fajnie. No i też się zastanawiam, co by zrobić z tymi drzewkami, no bo ja myślę, że tutaj by je można było w przyszłości przenieść i tutaj postawić antenę. Tu drugą antenę i trzecią antenę tutaj by, tutaj by można było zostawić obok, obok tego żagla. Bo tak, e, obecnie jesteśmy tysiąc trzysta prawie od tej wyspy. No to tak nie za fajnie. A jak skręcimy, czekajcie. Bo teraz chciałbym zobaczyć, czy jak skręcimy i ruszymy. Tak, to się zbliżamy z tego co widzę do tej wyspy. I chyba nawet widzę, że płyniemy na wprost do niej. No, to w takim razie płyniemy do, do tego, do tej lokacji. I aby tutaj było coś ciekawego w niej. I myślę, że już w następnym albo w przyszłym odcinku to zaczniemy. O, chyba płynie, nie. No, ale myślę, że już w przyszłym albo w, w popo, <laughs> albo w jeszcze kolejnym odcinku już tam, już będziemy tę wyspę lutować. A ja się będę z wami już żegnać, moi drodzy. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał z gry Raft. Jeśli wam się spodobał, to byłbym bardzo miło, gdybyście zostawili łapeczkę w górę. A tymczasem ja się będę z wami żegnać. Po, do zobaczenia i cześć.